Te, UCZYŃŃ.
No.
Kurwa, ale ta droga <laughs> jakoś mi nie przypomina na Wrocław. Jakaś ty kurwa ustawia. Adam, kurwa, Wrocław 35, a nie Warszawa. Ja ci gadał, kurwa, ustaw do klubu Go Go Wrocław. Kabaret trzeba, coś ty kurwa ustawił?
Jak to co? Sofia, kurwa, Warszawa.
Sofia Warszawa?
No i na chuj, tu będzie wesoło i tam jest wesoło. No i
Kurwa Adam, ale jak ty na szóstą chcesz zdążyć do pracy, jak my mamy kurwa 23 z hakiem?
damy radę.
Damy radę?
Nie takie rzeczy się w tym tygodniu spierdoliło.
A no przecież to już połowa tygodnia, to i takie kurwa mogę. Ty, ale jak my są już prawie we Warszawie, to my do Sogo pójdziemy, to tam znajomego bym odwiedził. Wiesz którego, nie? Tylko nie gadaj głośno, bo to się nie można przyznawać.
Wiem, wiem.
Ale już nieraz gadał, że na A8 u niego zarobiłem, to bym chociaż trochę wydał. To dzisiaj wydamy?
No możemy i wydać, a co to?
To dobra, ile do tej Warszawy było? 35 km?
No.
Ale ty na serio chcesz zdążyć na rano do domu?
No, a co?
No bo Passerati ma 2,4 na 2,6 na budziku. No nie wiem ile pójdzie, ale <laughs> jak się odważysz, to ja kurwa zamknę ten licznik. <laughs> Przecież to najmocniejsza wersja Passeratiego, nie?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Pośrednio.
Aha. Dobra, dobra, ale turbo jest?
Jest turbo, jest powietrze w kołach.
Aha, napompowali im, żeby szybciej jechał. Dobra, Adam, to wybaczam ci ten dziecinny błąd. W sumie Wrocław i Warszawa podobnie się pisze.
Później mi podziękujesz.
<laughs> Podziękuję ci?
Później podziękujesz.
No to elegancko. Ty, my teraz mamy na Otwock, kurwa, za 500 metrów. Nie może być. Nie, nie, Adam, Adam. Adam, ten film wrzucimy jutro. Bo oni nas wyśmieją teraz. Kurwa, pomylić Wrocław z Warszawą. <laughs>
No tu na bój, tu na bój, no o chuj ci chodzi, kurwa. No każdy ma prawo się pomylić.
Ale mówisz, że z klubu będę zadowolony.
Będziesz.
To wybaczam ci, młody. Tylko słuchaj, teraz ja będę pił, a ty trzeźwiej.
No do 6 rano mam nadzieję, że wyczeźwieje.
No a nie, a jak tak? <clears throat> Dobra, ja tam ten, ja mam taką szybką przemianę, że człowieku. Ja muszę pić, kurwa, po 3 na godzinę, żebym, kurwa, ten utrzymywał chociaż poziom alkoholu we krwi, czy tam krwi w alkoholu, czy jakoś takoś. No dobra, pozdrawiamy Gosię, jedziemy do Warszawy dzisiaj. Aha, i pozdrawiamy wszystkich fajnych człowieków. Ty, a jak jesteśmy w Warszawie, to może i Teletubisia odwiedzimy na rano.
Co?
Co?
Jeszcze gorzej.
Nie?
Nie, nie.
Czyli co, zaliczamy tutaj Sofię, Sogo i wracamy na chałupę?
Wracamy na chałupę.
No to dobra. Kurwa, nie żebym był łatwy, ale jestem bardzo łatwy, namówiłeś mnie na takie tematy. Jak to się? Picia, pierdolenia i pięknym paniom nie odmawiam. <laughs> Aha, i pieniędzy, jak idzie dobrze zarobić, tak?
No,
Ty, Warszawa, 3000 metrów. Nie, to coś wiązna. To dobra, bo ja już czytać po ciemku nie umiem. Czym ta się ludzie? Spróbujemy zrobić relację z klubu Go Go we Warszawie. Podejrzewam, że się nie uda, bo oni tam na to patrzą, jak i we Wrocku. Ale w sumie, Adam, raz się żyje, nie?
Tak.
Jakbym umarł i tego wszystkiego nie przeżył, co przeżyłem, to kurwa, to nudno by mi było. Powiedz mi, co ja bym tam w tym kurwa piekle wspominał? <laughs> O matko boska, ty, ile to nam zostało do tej Warszawy? Józefów, Brzeziny, Wiązo... O matko bosko. Nie jest dobrze. No ale dobra, no kurwa, też mogłem czytać znaki, że to jest Warszawa, nie Wrocław. Każdemu się zdarza, a mojemu uczniowi specjalnie. O, mamy.
A kto kurwa?
Mamy to, Warszawa 25. Dobra, ludziki. Nie będę jechał i nagrywał, bo przecież muszę się skoncentrować na liczniku, bo zawsze mam jedynkę za dużo z przodu. Nara.